Witam. Zobaczmy wspólnie, jak zaprojektować i zamówić fotopuzzle Foto Fantazji Xpress. W kategorii fotogadżety wybieramy puzzle. Kolejno wybieramy typ puzli. Może być to 30 elementów, puzzle około A4, gdzie tych elementów jest zawsze około 100, lub zawsze słodkie puzzle serce. Bierzmy zatem że puzzle prostokątne. Na kolejnym etapie zaznaczamy zdjęcia, które chcemy użyć w naszym projekcie. Możemy wybrać więcej zdjęć, a następnie umieścić tylko niektóre. Kolejny etap to jest wybór tematu. Może być to standardowy, czysty, może być kolaż, gdzie mamy gotowy układ większej ilości zdjęć, lub też jakiś gotowy szablon, gdzie mamy gotowe ozdobniki, rameczki, tła. Zatem wybierzemy może taki szablon dziecięcy. Kolejny etap to już jest projektowanie naszych puzli. Aby w tej rameczce umieścić zdjęcie, po prostu możemy je chwycić, przeciągnąć i upuścić nad rameczką. To, co widzimy, to jest symboliczny szablon wykrojnika puzli. Możemy go w prosty sposób wyłączyć. To jest tylko symboliczny, nie pokrywa się z rzeczywistym wykrojnikiem, także można go traktować tylko jako informacyjny. Zatem wyłączymy, żeby był nasz obraz czytelniejszy. Do takiego projektu oczywiście możemy dorzucić kolejne zdjęcie, wystarczy dwa razy kliknąć. Kiedy się pojawi na naszej scenie roboczej, możemy je umieścić w innym miejscu, troszeczkę pochylić, dodać ramkę, nawet taką samą jak na projekcie. I w ten sposób mamy już gotowe fotopuzzle. Aby zamówić takie puzzle, wystarczy kliknąć na przycisk zamówienia i przejść do kolejnego etapu. Dziękuję za uwagę.